W systemie NextBuy utworzysz zarówno zapotrzebowania katalogowe, jak i niekatalogowe. W zapotrzebowaniu katalogowym produkt wybierany jest z listy dostępnych katalogów, natomiast w zapotrzebowaniu niekatalogowym potrzeba jest definiowana przez użytkownika. Zapotrzebowanie niekatalogowe możesz utworzyć na dwa sposoby. Po zalogowaniu do systemu na widocznym dashboardzie kliknij ikonę koszyka lub przejdź do modułu Zakupy i w zakładce Lista zapotrzebowań kliknij przycisk Nowe zapotrzebowanie. System przekieruje Cię bezpośrednio do formularza nowego zapotrzebowania. Uzupełnij nazwę, szacunkową wartość oraz rodzaj zakupu, a następnie kliknij przycisk Zapisz w prawym górnym rogu. W kolejnym kroku wybierz kategorię zakupową, jednostkę organizacyjną oraz opcjonalnie wskaż potencjalnych dostawców. Następnie uzupełnij pozostałe pola w formularzu. W zależności od szablonu zapotrzebowania mogą to być tabele produktowe, pola opisowe lub miejsca na załączniki. Zakładając, że w formularzu zapotrzebowania znajduje się tabela produktowa, pamiętaj, że po dodaniu pozycji w tabeli musisz przypisać kategorię zakupową w każdej linii. Jeżeli koszty mają być alokowane na różne jednostki organizacyjne, kliknij przycisk Przypisz. Zapotrzebowanie katalogowe w NextBuy utworzysz, przechodząc do modułu Katalogi produktów. Interesujący Cię przedmiot możesz wyszukać, wpisując słowo kluczowe w polu Szukana fraza lub wybierając właściwy katalog. Po wyświetleniu listy wybierz interesujące Cię produkty, określ ich ilość, a następnie dodaj je do listy zakupów, klikając w ikonę koszyka. Podsumowanie Twojej listy produktów zobaczysz po kliknięciu ikony koszyka widocznej w nagłówku strony. Aby przejść do utworzenia zapotrzebowania, kliknij przycisk Zobacz koszyk. System przekieruje Cię bezpośrednio do formularza nowego zapotrzebowania, w którym automatycznie uzupełniona zostanie nazwa, rodzaj zakupu oraz lista produktów z koszyka. Pamiętaj, że wszystkie dane w formularzu możesz edytować. Po wprowadzeniu zmian kliknij w przycisk Zapisz w prawym górnym rogu. W kolejnym kroku wybierz jednostkę organizacyjną oraz opcjonalnie wskaż potencjalnych dostawców. Następnie uzupełnij pozostałe pola w formularzu. W zależności od szablonu zapotrzebowania mogą to być pola opisowe lub miejsca na załączniki. Jeżeli chcesz, żeby koszty były alokowane na różne jednostki organizacyjne, kliknij przycisk Przypisz znajdujący się przy danym produkcie w tabeli. Zarówno w zapotrzebowaniu katalogowym, jak i niekatalogowym, po uzupełnieniu wszystkich niezbędnych pól w formularzu, zachowaj stan zapotrzebowania, klikając przycisk Zapisz. Aby wysłać utworzone zapotrzebowanie do akceptacji, naciśnij przycisk Wyślij.
Pamiętaj, że po wykonaniu tej czynności przyciski Zapisz i Wyślij staną się nieaktywne i nie będziesz mógł edytować utworzonego zapotrzebowania. Jeśli chcesz sprawdzić obecny stan akceptacji, będzie on widoczny w zakładce Akceptacja, gdzie możesz zobaczyć kto, kiedy i na jakim poziomie zaakceptował lub odrzucił Twoje zapotrzebowanie. Będzie to także widoczne w prawym bocznym panelu po zaznaczeniu danego zapotrzebowania na liście zapotrzebowań. Po zakończeniu procesu akceptacji Twoje zapotrzebowanie zmieni status na zaakceptowane lub odrzucone. W przypadku odrzuconego zapotrzebowania możesz je poprawić, klikając przycisk Popraw zapotrzebowanie, a następnie ponownie wysłać do akceptacji. Zaakceptowane zapotrzebowanie zostanie automatycznie przekazane do realizacji dalszych kroków w procesie, takich jak utworzenie zapytania ofertowego czy zamówienia. Status Twojego zapotrzebowania będzie na bieżąco się zmieniał w zależności od podjętych działań. Pamiętaj, że z każdego zapotrzebowania możesz utworzyć kopię, klikając przycisk Utwórz kopię. Pozwoli Ci to zaoszczędzić czas przy tworzeniu podobnego zapotrzebowania w przyszłości. Dziękujemy za uwagę i życzymy udanych transakcji na platformie NextBuy.